I dzień dobry, mamy kolejny dzień. Dzisiaj jest wtorek. I słuchajcie, pospaliśmy znowu. Potrzebujemy dużo snu teraz. I mamy po 12 i ja właśnie zabieram się za trening, póki jeszcze mi się chce, ponieważ nie chcę się tutaj zalać. <laughs> Wczoraj do TVK jedliśmy te nachosy serowe. Nieważne, że przywieźliśmy sobie lejs prosto z pieca. 70% mniej tłuszczu, wszystko fajnie. A jak kupiliśmy gigapakę nachosów serowych, to jak się przysałam do niej, to nie pytajcie. Ręka po prostu chodziła w kółko. Taki miałam wczoraj dzień, tak mi się chciało jeść, więc masakra. Więc ja biorę się zaraz za trening. Mam tutaj ciuchy. Na ćwiczenie mamy też czas, więc robię sobie zaraz jakiś trening, porządnie się zmęczę i spocę i wtedy wezmę prysznic. Także dzisiaj się oczyszczamy, bo wczoraj było konkretnie niestety. Dość, że pizza z serem, nachosami to jeszcze potem. Także zaraz wleci trening. Ja wam tylko powiem, że to jedzenie nie jest tego warte. Po prostu umieram. Ćwiczyłam ponad godzinę, robiłam 3000 tryliardów przerw. Te nachosy, baklawa i to Oreo, to nie jest tego warte. To jest po prostu straszne. Idę się umyć, po prostu jestem zlana potem i było strasznie. <laughs> Nie jedzcie, <laughs> nie będziecie musieli ćwiczyć. Fatalnie. A pogoda dzisiaj prezentuje się tak. Niestety dziś bez szału, coś czuję, że będziemy uziemieni w domu. Chwilowo nie pada, ale generalnie dzisiaj cały dzień leje, ale podobno jutro ma być lepiej. Zobaczymy. Mam nadzieję. A po treningu jest pracowany. Montuję filmy dla Was. I o godzinie 15:30 pierwszy posiłek. Tak jak mówiłam, wczoraj do nocy jadłam nachosy, Oreo i baklawę i mnie zawsze po takich dniach bardzo trzyma następnego dnia, dlatego dopiero teraz zgłodniałam. I przygotowałam sobie tutaj 6 pierogów smażonych na suchej patelni. One są tylko z twarogiem. I na to mam polewę z białka waniliowego zmieszanego z mlekiem i jeszcze trochę jogurtu typu greckiego, borówkowego. Tutaj to jest niestety nieudana forma wykonania pancake'ów. Miałam mega ochotę na pancake'i, ale niestety to jest taka patelnia, do której wszystko przywiera i nam nie wyszło, więc tylko to sobie zjem. Tutaj 3 cni minis. Michał jadł, to mu podebrałam. Więc coś takiego jem o 15:30, a pewnie coś na wytrawnie będziemy jeść potem wieczorem. Także smacznego! Ej, wybaczcie, jest 16:30, nie 15:30. Jezu, jak ten czas leci. I z racji, że tamten posiłek był pierwszym tego dnia, dodatkowo ja zrobiłam trening, to generalnie, no, Zjadłam, ale jestem wciąż głodna, to stwierdziliśmy, że zrobimy sobie obiad, bo jest w sumie 17:30. I tutaj mamy znowu każdy po pół, bo kupiliśmy w dwupaku. Każdy ma po pół pizzy. To jest taka pizza z mozzarellą, serem i szynką. I my, żeby ją wzbogacić, bo wczoraj była bardziej wersja na tłusto, dodaliśmy dwa rodzaje sera i nachosy. To dzisiaj zamiast sera dodaliśmy z kolei sobie tuńczyka w wodzie, żeby dodać białeczko. I troszeczkę nachosów, wiecie, to dużo nie zmienia, a zawsze fajnie się chrupie. No i tam mamy znowu barbecue, majonez i ketchup. Zobaczymy, z czym dzisiaj zjem. Także takie pół pizzy wleci. Smacznego. I odpalamy sobie film. I taką herbatę będę testować. Jeszcze nigdy nie piłam żadnej puka, zawsze je widziałam i ta wygląda mega fajnie. Bardzo mi się spodobała i tutaj będzie testowana po połówce pizzy, która, powiem Wam, że całkiem treściwa była z tym tuńczykiem i się najedliśmy. W końcu jestem najedzona. Taka obiadokolacja. Teraz herbatka, a potem idziemy z Wigu na spacer. Nie mówmy o tym, ale jestem znowu głodna i muszę znowu zjeść dwa pierogi posypane białkiem i z jogurtem. Ja już nie chcę być głodna. Tam jest Wigu. No, tu są dwa pierogi. I jest godzina przed 19. Sorka, jest 19:30. Nie okłamuję was, po prostu się pomyliłam. Michał mówi, że was okłamuję, to nieprawda. Bo ja nie chcę mi się już jeść, ciągle chodzę do lodówki, ja jestem głodna. Przed 20 wyszliśmy właśnie na spacerek z Wigu. Tylko jest paskudna, o właśnie, na dowód pogoda. No zobaczcie, no tak nam się to nie podoba, no tylko kropi nam na twarz, chłodno jest, co z tym latem, o co chodzi, nigdzie nie można iść, nieprzyjemnie, zimno, nic nie można zrobić, wszystko jest mokre i nie podoba mi się w ogóle ta sytuacja. Wigu, nie pij tej wody, zwariowałeś. Michał mówi, że jestem ziomek. Nie no, bo kurde, ja nie rozumiem, o co chodzi. Deszcz mi pada na twarz, muszę ubrać kaptur. Oczywiście jestem no make-up, bo jestem w wydaniu, prawda, letnio-wakacyjnym. To jestem full natura. Zalewa mi telefon. Lipa. Ale się przechadzamy. Fajnie, zaczęliśmy oglądać w ogóle serial, bo stwierdziliśmy, że troszkę czasu tutaj spędzimy i żeby coś sobie oglądać konkretnego, a nie ciągle szukać filmu, to zacznijmy oglądać sobie serial, bo mamy Netflixa i oglądamy 13 powodów, 13 powodów? O, właśnie, wszyscy nam polecali, moja przyjaciółka nam polecała, jeszcze kilka osób, więc spoko. Pierwszy odcinek jest fajny, zobaczymy, jak nam się wkręci i zaraz będę też montować dalej dla Was filmy, więc taka sytuacja na 20. Wyłączam, bo pada, no cała jestem mokra, no. Nie robota to jest, prawda, kochanie? Co ty powiesz o tym lecie? Takie to lato. <laughs> To lato takie niefajne. Nawet w Norwegii. A w Polsce chyba jest w sumie lepsze.
Wracamy. Marek, pakuj się. Wracamy. Wybaczcie, przy sztucznym świetle jest już mega ciemno. Mamy 20 chyba 3:30, ja muszę zjeść kolację, bo ja jestem głodna, ja nie wiem. Michał nie jest głodny, ja jestem głodna. Powiedzmy, że to dlatego, że zrobiłam trening. No w każdym razie powiedzmy, że udało się zrobić pancake'i. Niestety musiałam dodać trochę oliwy na patelnię, bo tu jest inna patelnia, ale potem je odsuszyłam. Wysuszyłam od tego tłuszczu i tutaj mam troszeczkę dżemu 100% malinowego, banana i na to troszeczkę nutelli i po dwa cnimis, tak żeby było coś słodkiego. Odrobinę powiedzmy, że polewy z białka i tak te pancake'i się prezentują. To są te niby co robimy standardowo w domu, ale my robimy je na suchej patelni i w ogóle one zupełnie inaczej wychodzą niż tutaj. No ale wiadomo, jest tu twaróg, białko, troszkę mąki, płatki owsiane, jajko, także no spoko. Kolacja musi wlecieć, także taka kolacja. Smacznego. I testowane o 1:30 do chyba piątego z kolei odcinka 13 powodów. Testujemy z Michałem proteinowego batona od mojego przyjaciela z Anglii. Także jest testowany smak jabłka i cynamonu i już z tego, co wzięłam gryza, to bardzo mi smakuje.